Konferencja w Sejmie, w sali kolumnowej imienia Kazimierza Pużaka dobiega końca. W kuluarach się spotykamy, trwają rozmowy. Widzicie Państwo, jak to, jak to wygląda. Okazuje się, że Polacy są w Sejmie. Dzisiaj, po tylu latach okupacji okrągłostołowej, widzimy, że jednak coś się zmienia dzięki ruchowi Kukiza, dzięki Sanockiemu posłowi. Udało się coś tutaj przełamać. Także ta konferencja poświęcona zmianie konstytucji, praworządności, poświęcona sądom antypolskim, które niszczą polskość, była jednym wielkim skandalem, krzykiem rozpaczy, oskarżeniem o antypolonizm, o zorganizowane przestępcze działanie. I na koniec podeszła do mnie ta koleżanka, ta pani, jak pani ma na imię?
Elżbieta Kania.
Pani Ela z Pruszkowa, a właściwie z Ursusa.
Tak. Znaczy z Pruszkowa, bo w Pruszkowie już mieszkam teraz.
I Jan Strzeżek tutaj właśnie w tle.
Tak.
I pani Ela poprosiła, że też chce zabrać głos, chce coś powiedzieć. Pani Elżbieto, proszę mówić śmiało. Jest pani w Telewizji Narodowej, proszę bardzo.
Ja walczę z wymiarem niesprawiedliwości, bo to trudno nazwać sprawiedliwości, bo to jest wymiar dla mnie niesprawiedliwości. trzynastego października dwa tysiące trzeciego roku w wypadku zginął mój syn. Syn jechał samochodem służbowym, był jako pasażer i zginął razem z kolegą, który był kierowcą. Tego dnia, kiedy wypadek się wydarzył, byłam na komendzie późnym wieczorem, bo mnie późno poinformowano.
Była pani na komendzie policji.
Policji w Pruszkowie.
Jaka to była miejscowość?
Pruszków, to było w Pruszkowie. I przyjechał pan Marek Gaik, sierżant policji, który wrócił z wypadku. Pytam się, kto był kierowcą, kto był pasażerem. Mówi mi, że syn był pasażerem. A na drugi dzień, jak poszłam po akta, syna zrobili kierowcę i do dzisiaj walczę o sprawiedliwość. Syn nie mógł być kierowcą, bo on był wycinany z auta od strony pasażera. To był uwięziony po prostu. I ta akcja trwa i byłam w prokuraturze wiele razy. Prokurat- prosiłam o zmianę, żeby z prokuratury Pruszków sprawę oddać do Warszawy. To o, owszem, wtedy jeszcze był ministrem pan Ziobro i prokuratura trafi- moja sprawa trafiła do prokuratury Ochota. I tam zaczęto rzeczywiście prowadzić sprawę do takiego sedna, jak powinno być prowadzona. Ale odczekali łobuzy od góry, kiedy zmieni się minister. Jak przyszedł pan minister Ćwiąkalski, to moja sprawa oddana została do prokuratury Mokotów. I nikt mi tego nie powiedział dlaczego, co i jak, a Mokotów trzyma sprawę do dnia dzisiejszego, bo się okazało, że Mokotów oddał sprawę z powrotem do sądu pruszkowskiego. A jakim prawem? Przecież prokuratura Mokotów nie podlega pod Pruszków. Ta sprawa powinna być rozpatrywana przez Sąd Warszawski.
Na tym etapie jest zakończona na razie, bo dalej nic się nie dzieje.
Tam, gdzie zaczyna się Pruszków, tam kończą się reguły. Tak właśnie na to zwrócił mi uwagę sierżant Lawina, czyli Józef Piotr Gustawski, kiedy odwiedzałem go w jego mieszkaniu. Proszę Państwa, to nie jest śmieszne. Skrzywdzona kobieta, mataczenie, nieuczciwość. Tak właśnie to wygląda i tak właśnie wyglądała ta konferencja. Pani Elżbieto, jeszcze tylko o przedstawienie się poproszę. Jak pani ma na nazwisko?
Kania Elżbieta.
Dziękuję.
Sprawy.